Panie profesorze, po co nam prowadzić badania nad językami martwymi, których, który, których już nie ma?
To zależy jakimi martwymi. Po pierwsze są takie martwe, które są zapisane. Jak są zapisane, to teksty, które są zapisane, które są zapisane, mówią nam o tym, jak było kiedyś. I w ten sposób my mamy bardzo wiarygodne źródła historyczne do badania jakiejś tam Babilonii, jakieś tam, powiedzmy sobie, konkurencyjnego do chińskiego cesarstwa Xixia, czy Wielkie Liao, powiedzmy. A druga sprawa to jest takie języki, które... No, języki, które wymarły i nic po sobie nie zostawiły, są nie do zbadania. To, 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 to nie ma czegoś takiego. Natomiast jest coś takiego jak języki, które dzisiaj wymarły, ale kiedyś jakoś je zarejestrowano. Każdy język jest niezwykle ważną częścią dziedzictwa ogólnoludzkiego, cywilizacji, mówiąc wielkimi słowami, ludzkiej, cywilizacji ludzkiej. I każda strata, to jest strata niepowetowana. Tego nie da się odrobić czymkolwiek innym. Jest cała masa języków, które dzisiaj już nie istnieją, ale które zdołali gdzieś tam jakoś zapisać. I warto spróbować zrekonstruować z tego, co zapisano, jak te języki wyglądały, żebyśmy chociaż część tego yy, zachowali. I nawet jeżeli to jest taka forma trochę, jak ja to nazwałem, spetryfikowana, taka skamielina, to lepiej, że to jest, niż jeżeli tego nie ma. To są, to są jedne z najważniejszych. Nie ma niczego, gdyby nie, człowiek nie wymyślił języka, to człowiek by nie zaszedł tak daleko w ewolucji. W związku z tym język jest niezwykle ważny. Nie ma, już wiemy o tym, już od dawna dosyć wiemy, od dawna to też kilkadziesiąt lat powiedzmy, że nie ma języka lepszego i gorszego. Nie ma języków prymitywnych w sensie takich, że one tam są, nie nadają się do, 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 do komunikacji i tak dalej, i tak dalej. Czegoś takiego nie ma. A różnorodność e, strukturalna języków jest niezwykle, niezwykle wielka. I dlatego to jest tak wielki skarb i jak najmniej z tego należy stracić. Chociaż stracić musimy, dlatego że języki umierać muszą. Nie ma wyjścia. Tak jak ludzie muszą umierać, tak języki muszą umierać.
Panie profesorze, czy jest przepis na wskrzeszenie języka?
Nie ma. Jak język umarł, to już nie będzie wskrzeszony, dlatego że to polega na tym, czy język, język jest żywy. Nie można umrzeć na chwilę, a potem zostać wskrzeszony. No, tylko Chrystus w Ewangelii został, czy sam siebie wskrzesił. Nie? A normalnie coś, co umrze, to umrze, umiera bezpowrotnie.
To jest definicja śmierci. No, jeżeli coś umarło, to umarło bezpowrotnie. Jeżeli, jeżeli nie umarło bezpowrotnie, to to musi być inaczej nazwane, inaczej zdefiniowane. Wtedy się mówi o śmierci klinicznej, jakichś takich rzeczach, nie? Z którego się wyłazi. Życie po życiu. Nie? Mudy. I tak samo jest z językami. Język, który umarł, umarł na wieki wieków. Amen. Nie można wskrzesić języka.
Panie profesorze, bardzo dziękuję. Życzę dobrego dnia.